Cześć, w kwestii filmów z wydań był już ProCeed, był już Ceed. Przyszła pora na naszego miejskiego suwa. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak to wygląda w przypadku Kia Stonic. Opowiem co nieco o obsłudze tego samochodu. Zapraszam na krótki film. Przed Państwem Kia Stonic w wersji wyposażenia L. Kluczyk mamy zwykły, składany, czyli nie jest to keyless, o, proszę, rozłożony. To jest zamknięcie, otwarcie, to jest odblokowanie centralnego zamka samej klapy bagażnika. Z tym należy uważać, ponieważ jeśli w tej chwili przytrzymam ten przycisk, ta klapa zostanie, odblokuje, ten centralny zamek odblokuje się na jedno otwarcie. Więc jeżeli zacznę grzebać w bagażniku, zostawię kluczyk w środku, to klapa niestety się zatrzaśnie i ten kluczyk w środku zostanie. On jakby nie wyczuje tego kluczyka w środku. To jest to. W wersji wyposażenia L mamy zwykłe światła jeszcze. Co ważne, tutaj mamy radar. To jest radar do hamowania awaryjnego. Dlaczego mówię, że to ważne? Ponieważ czasami przy marznącym śniegu, opadzie śniegu, może być tak, że ten radar zostanie zaklejony w warunkach zimowych, więc jeżeli zobaczycie na komputerze, że radar przedni zablokowany, taki komunikat w tym stylu, to należy zwrócić uwagę przede wszystkim na ten radar, bo prawdopodobnie został on zaklejony śniegiem, tak? Lub błotem jakimś. Zajrzyjmy do środka. Kolor, jakby kogoś to interesowało, to jest Urban Green, jeśli dobrze pamiętam. To tak, na drzwiach mamy pełną elektrykę, 4 szyby elektryczne, blokada tylnych szyb. Tu mamy lusterko lewe, prawe i pod odpowiednim kątem sobie tutaj naciskając na strzałeczki ustawiamy te lusterka. Tu jest składanie lusterek. Tu regulacja wysokości świateł, regulacja jasności zegarów, wyświetlaczy. No, musi być odpalony, żeby tutaj coś się działo. To jest wyłączenie systemu start-stop, czyli żeby silnik nie gasł na światłach. Tutaj mamy wyłączenie systemów kontroli trakcji. To wiemy, że na tych systemach zawsze jeździmy. Wyłączamy je tylko i wyłącznie wtedy, jeśli zakopiemy się w jakimś głębokim, kopnym śniegu lub błocie. To jest przycisk do kalibracji monitoringu ciśnienia w oponach. Tu również nie ma czujników fizycznych ciśnienia, tylko odbywa się to w oparciu o czujnik ABS-u, o czujnik prędkości obrotu koła. I na podstawie tego, że spada ciśnienie, zmniejsza się obwód, system wyrzuca błąd, że coś jest nie tak z tym ciśnieniem. Ten przycisk służy do każdorazowej kalibracji tego systemu po wymianie opon na przykład, tak? Światła 0 to są światła do jazdy dziennej, auto to jest czujnik zmierzchu, czyli on sam będzie sobie przełączał między światłami do jazdy dziennej i światłami mijania. To są światła pozycyjne, zapaliły się.
To są światła mijania, czyli wymuszenie na stałe świateł mijania. W tej pozycji, co ważne, jeżeli te światła zostawimy w tej pozycji, one zawsze zgasną, zawsze się zapalą, czyli też nie ma ryzyka, że zostawimy światła i te światła nam się nie wyłączą po wyjęciu kluczyka. Zawsze się wyłączą. Tu mamy przeciwmgielne przednie, przeciwmgielne tylne. Po drugiej stronie wycieraczki, pojedyncze przetarcie przedniej szyby w dół, do góry jest czujnik deszczu, pierwszy bieg, drugi bieg. Tym pstryczkiem przestawiamy czułość czujnika deszczu. Spryskiwacz przedniej szyby jest do siebie, spryskiwacz tylnej szyby jest od siebie. Tak, wycieraczka tylnej szyby tutaj przez przekręcenie. Ale tak jak w każdym samochodzie naszym, to wszystko jest tutaj rozrysowane, czyli można się też w razie potrzeby przyjrzeć i znajdziemy swoją funkcję, której potrzebujemy aktualnie. Jeżeli chodzi o kierownicę, tu mamy sterowanie, odbieranie, odrzucanie połączeń, tu mamy sterowanie radiem, głośność, zmiana stacji radiowych nagrań, wyciszenie radia, tak, przez wciśnięcie, wybieranie głosowe, funkcje radia, czyli przełączanie między wejściem USB, muzyką po Bluetoothie, radiem. Po drugiej stronie mamy komputer pokładowy, tak, to karteczki zmieniają to, co ten komputer pokazuje. Może odpalmy ten komputer. Tak wyglądają zegary w wersji L. O, dobra. Strzałkami góra-dół zmieniamy to, co komputer pokazuje. To jest aktualna prędkość, u góry 46 km to jest zasięg na paliwie, 17 stopni to jest temperatura zewnętrzna, 6 km to jest całkowity przebieg samochodu. To jest asystent pasa, tak samo jak w Ceedzie tutaj włączamy drugi poziom tego asystenta, czyli to, że on się będzie trzymał środka pasa jezdni i to widać na zegarach. Tu mamy tempomat, jedno kliknięcie mode, czyli cruise się nam zaś pojawił, drugi raz klikamy, pojawia się limit, ogranicznik prędkości i tutaj sobie ustawiamy plus minus te prędkości, tak? Ale o tempomacie to możecie obejrzeć w innym jeszcze filmie, to też było już omawiane. Karteczki zmieniają to, co on pokazuje, czyli tu mamy tak, zużycie średnie paliwa, na wykresie na dole się będzie pojawiało chwilowe. Tu mamy skumulowane dane, czyli od wyzerowania, informacje o jeździe, czyli podsumowanie z jazdy z dzisiaj.
I tu mamy asystenta pasa ruchu. Tutaj mamy poziom uwagi, czyli ten system, który monitoruje zmęczenie kierowcy. Tu mamy trochę ustawień i mamy tak: wspomaganie kierowcy, wyprzedzenie ostrzeżenia. Można opóźnić działanie systemów przednich bezpieczeństwa, ostrzeżenia o ewentualnej kolizji. To jest powiadomienie o... Trzeba poczekać, żeby się... O. Wykrywanie nieuwagi, a to jest powiadomienie o tym, że samochód przed nami się oddala. Więc on będzie nam o tym przypominał. Przednie układy bezpieczeństwa, wspomaganie aktywne, czyli samochód będzie informował o potencjalnej kolizji, będzie hamował. Można przełączyć tylko ostrzeżenie, można całkowicie go wyłączyć, natomiast to wyłączenie moim zdaniem będzie na jedną jazdę. Bezpieczeństwo na pasie ruchu standardowy LKA, czyli będzie aktywnie korygował tor jazdy. Można włączyć tylko w tryb ostrzeżenia albo w ogóle wyłączyć. I to by było na tyle. Światła, aktywacja kierunkowskazów, czyli mamy tutaj te trzy mrugnięcia, można przełączyć w tryb 5, 7. Opóźnione wyłączenie reflektorów, tu chodzi o światła follow home, czyli po wyłączeniu samochodu te światła się przez minutę będą jeszcze świeciły. HBA, asystent świateł drogowych, czyli w trybie auto światła długie będą się automatycznie przełączały. O, to auto tutaj. Albo drugi raz się włączyły na długie na stałe. I to jest to. Drzwi, tu mamy ryglowanie automatyczne, czyli kiedy ma się zamknąć samochód. Odryglowywanie, czyli kiedy ma się otworzyć centralny zamek. Udogodnienia, mamy system ostrzeżenia o oblodzeniu, wyświetlanie wycieraczek przednich i tylnych, czyli mówimy tutaj o tym, tak, że się nam pojawia na zegarach pozycja aktualna wycieraczki. Ostrzeżenie o oblodzeniu, czyli mamy tutaj tą śnieżynkę plus minus 4. Można ustawić przebiegi międzyprzeglądowe, tak żeby on nam odliczał te okresy międzyprzeglądowe i ustawmy to. Jako że te przeglądy trzeba robić do 15 tysięcy, nie można ich przekroczyć, to ja tutaj ustawię 14 600, żeby odpowiednio wcześniej przypominał. On i tak chyba jeszcze wcześniej sam będzie przypominał, ale naprawdę tych przeglądów dzisiaj przekroczyć nie można. Wybór motywu, tu można sobie delikatnie zmienić kolor tego wyświetlacza centralnego. Automatyczne zerowanie średniego zużycia, jednostka prędkości, jednostki zużycia paliwa, skala temperatury. To są pozostałe funkcje. Tu można język zmienić, zerowanie, przywracanie ustawień fabrycznych, ale myślę, że to, co teraz ustawiliśmy, jest w porządku. Tu mamy klimatyzację jednostrefową, tu mamy temperaturę, siłę nawiewu, AC to klima, odparowanie przedniej szyby, czyli maksymalna siła nawiewu naprzód. To jest Wyłączenie w ogóle nawiewu, siła nawiewu, jeżeli chcemy manualnie sterować miejscem nawiewu, to jest zamknięty obieg, podgrzewanie tylnej szyby i lusterek zewnętrznych. To jest ważne. Wspominam o tym przy każdym samochodzie, bo to wcale nie jest takie oczywiste. Podgrzewanie lusterek zewnętrznych jest razem z tylną szybą w Kii. Awaryjne. Tu mamy centralny zamek, który, tak jak widzieliśmy wcześniej, się zamyka przy przekroczeniu pewnej prędkości, będzie się też otwierał po wyłączeniu samochodu. Radio, głośność, zmiana kanałów radiowych, radio to jest radio, media to jest wejście USB do radia, czyli jeżeli byłby sparowany telefon, to tutaj byłby audio Bluetooth, może być Android Auto, może być CarPlay. I jeśli się nie mylę, to tutaj CarPlay, Android Auto może być bezprzewodowy, tak? Seektrack to jest zmiana stacji radiowych ponownie. Tu mamy gwiazdkę, możemy sobie ustawić przycisk funkcyjny 1. Ja bym ustawił telefon, ale zostawmy to użytkownikowi. Setup to są ustawienia tego wyświetlacza radia, no, czyli dźwięk, czyli dostrajanie dźwięku, equalizery, balans przód, tył. Można sobie tutaj to poustawiać. Połączenie urządzenia i tutaj mamy połączenie Bluetooth. Klikamy dodaj nowy, OK. I w tej chwili z poziomu telefonu wyszukujemy Kia. To parowanie urządzenia jest naprawdę proste, intuicyjne i parujmy te telefony, bo naprawdę to fajnie działa i bardzo ułatwia życie. Obraz, czyli ustawienia wyświetlacza. Przycisk to jest ten funkcyjny jeden, ogólne. To mamy tutaj informacje systemowe, mamy datę, czas, czas letni, jeżeli byśmy zmieniali to tutaj. Też mamy język. Wi-Fi to jeśli chcielibyśmy udostępnić internet z telefonu do centrum multimedialnego. No i kamera cofania. Kamera jest skrętna, więc widzimy, jak mniej więcej samochód pojedzie przy wyprostowanych kołach, jak pojedzie przy skręconych. Ta czerwona linia to jest jakieś 40 cm do przeszkody. Tu na dole, to ważne, widać zderzak. Tu mamy zapalniczkę. Tu jest gniazdo do zapalniczki, wejście USB pod multimedia, półeczka na telefon. Włączenie, wyłączenie czujników parkowania. Schowek. Schowek na okulary. Wykończony na miękko. Lampka z otwarciem drzwi albo włączona. Lusterko, lampka. Otwieranie maski jest w tym miejscu. Możemy jeszcze pod maskę zajrzeć.
Jak w każdej Kii, tu jest taki dynkel, który musimy przesunąć w lewo. O, podpórka z dołu. Płyn chłodniczy, płyn do spryskiwaczy. Poziom oleju, wlew oleju jest tutaj pod tą osłoną. Płyn hamulcowy mamy tutaj, akumulator, bezpieczniki. To, co Państwa interesuje tak naprawdę przy nowym samochodzie, to mamy tutaj. Płyn do spryskiwaczy i pewnie raz na jakiś czas wypadałoby olej sprawdzić. To byłoby chyba na tyle, jeżeli chodzi o instrukcję obsługi Kia Stonic. Jeśli macie jakieś pytanie, śmiało pytajcie. Jeśli macie pytania na kolejne filmy, pomysły na kolejne filmy, to śmiało piszcie o tym w komentarzu. A jeśli film był dla Was przydatny, odpowiedział na Wasze pytania, to oczywiście prośba o lajka, najlepiej subskrypcję. Dzięki i do zobaczenia przy następnym filmie.